Jak to usłyszeliśmy przed chwilą, Chrystus rozmnaża chleb, natomiast w śpiewie przed Ewangelią słyszeliśmy: nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Jest to słowo, które bardzo jest nam potrzebne, bo wydaje mi się, że chyba często o tym zapominamy, że tak naprawdę pierwszym głodem człowieka wcale nie jest to jedzenie, które musimy oczywiście spożywać każdego dnia, ale pierwszym głodem człowieka jest Słowo Boże. I to przekonanie było w Kościele od samych początków. Ci ludzie, którzy pisali Biblię, komentatorzy biblijni pierwszych wieków, mieli ten zmysł, że pierwszym głodem człowieka jest głód Słowa Bożego, głód Boga. Kiedy ludziom starożytnym mówiło się o głodzie, to wcale na myśl nie przychodziła im jakaś lista potraw, ale przede wszystkim pierwsze skojarzenie głodu było kojarzone z głodem Słowa Bożego. Nie, że człowiek tak naprawdę pierwszą potrzebą, jaką ma, to jest Słowo Boga. To słyszeć, mieć to doświadczenie codziennie, że Bóg do mnie mówi. Nie? Czasami ktoś mówi, nie czytam, bo nie rozumiem. No, nie musisz rozumieć. Ważne, że słuchasz, że masz dość... Matka też jak mówi do dziecka, dziecko nie zawsze rozumie, nie? Ale dziecko ma doświadczenie, że matka do niego mówi. Nie? I Pan Bóg nam o tym dzisiaj przypomina. Nie samym chlebem żyje człowiek, nie? Że twoje serce bardzo potrzebuje Jego słowa, aby się nim karmił, aby się nim napełniać, nie? Słowem Boga. Matka Boża jest dla nas niesamowitym wzorem. Jeden z biskupów, mówiąc taką konferencję o sercu Matki Bożej, o jej duchowości, mówił, że fundamentalną cechą jej duchowości, bo duchowości Matki Bożej, nie, tej maryjności, jest to, że ten kult, który miała Maryja, to było przede wszystkim słuchanie. Nie? To była jej postawa wobec Boga. Ona miała otwarte ucho na to, co Bóg do niej mówi.
I na to słowo odpowiedziała. Nam się czasami myli w naszej religijności, podejściu do Boga ta kolejność. Nie? Że czasami mówimy Bogu, co On ma robić, a już tam, co tam Pan Bóg mówi, no to tam niekoniecznie, nie? Albo w innym kluczu w ogóle, nie? Że tam co innego, o co innego prosimy, a co innego Pan Bóg mówi. Tak jakby to były dwie rzeczy ze sobą niepowiązane. Natomiast Matka Boża nas tego bardzo mocno uczy, że pierwsze to, co ona zrobiła, to miała otwarte ucho na to Słowo Boże. A później to, co mówiła do Boga, było związane z tym, co do Bóg do niej powiedział. I tego nas uczy też liturgia Eucharystii. Nie? Zobaczcie, bracia i siostry, że na początku czytamy czytania. Jest pierwsze czytanie, psalm, Ewangelia, czasami nawet dwa czytania przed Ewangelią. Najpierw słuchamy, co Bóg ma do powiedzenia, jaki on ma plan na nasze życie, jaką ma koncepcję. I kiedy wysłuchamy koncepcję Boga, to co On chce dokonać w naszym życiu, w naszym sercu, to kim On jest, jaka jest Jego wola, dopiero później, po homilii dopiero będzie modlitwa wiernych. Bo musimy się dowiedzieć, o co się mamy modlić. A skąd my mamy wiedzieć, o co się mamy modlić? My mamy rozumek, Bóg jest mądrością. My nie mamy zielonego pojęcia, o co się modlić. Nie? Pan Bóg nam mówi, nie? I już wiemy, o co się modlić, bo Bóg mówi, nie samym chlebem żyje człowiek. O, już wiem, o co się modlić. Boże, daj mi serce otwarte, żebym kochał Słowo, żebym się karmił Słowem, bo na razie różnie bywa. No. Nie? Czasami widzę, że karmię się wszystkim czasami, wszystkim tylko nie tym, co trzeba. A w życiu najważniejsze jest to, żeby w życiu było najważniejsze to, co jest najważniejsze. I już wiemy, o co się modlić. Nie? I tego nas uczy właśnie Matka Boża. Bóg do nas mówi i na to odpowiadamy, bo przecież katechizm Kościoła katolickiego uczy nas różnej modlitwy i prośby, i dziękczynienia, uwielbienia, ale to wszystko ma jeden fundament. Fundamentem modlitwy naszej jest to, żeby ten genialny plan Pana Boga wypełnił się w naszym życiu. To jest główny motyw modlitwy. Nie? Żeby ta koncepcja Boga, żeby to dzieło Jezusa Chrystusa, ten Duch Święty wypełnił to, co ma wypełnić.
Nie? Żeby się to wszystko dokonało, co Bóg chce dokonać w moim życiu. Niech się wypełni to, co On chce. Nie? To o to się modlimy dzień w dzień. Nie? Modlitwą na przykład Ojcze Nasz. Nie? Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. I tego nas ciągle uczy Matka Boża, tego właściwego nastawienia do Boga. Nie? Właściwego serca. Nie? Żeby Jemu naprawdę zaufać, żeby Jemu ufać na słowo. Że Bóg mówi coś do ciebie, żeby Mu zaufać na słowo. Tego to miała Maryja w sobie. Była, jak to mówi Benedykt XVI w dokumencie o Słowie Bożym, że Maryja była wypełniona Słowem Bożym. Nie? Była wypełniona. Warto sobie to wyobrazić. To nam pomaga. Nie? Żeby w niej było te wszystkie literki, to wszystko. Wypełniona Słowem Bożym. Bardzo tego potrzebujemy, ponieważ jesteśmy ciągle przecież kuszeni, że wszystko jest w życiu, w naszym życiu jest ważne. Nie? Wszystko jest bardzo ważne. Ale jakoś tak się czasami dzieje, że to, co najważniejsze, nie jest najważniejsze. Nie? I później dziwimy się, nie? Że to jakoś jest, jesteśmy jak jakieś jajko na Wielkanoc. Takie puste. Nie? Piotr Rostworowski, Kameduła, kiedy przychodził do swoich braci i chciał ich w jakiś sposób zdyscyplinować, żeby mieli to otwarte ucho na Boga, żeby trwali w milczeniu, nie? Żeby słuchali Boga. To przychodził do nich i mówi, tylko pusty garnek hałasuje. Pełny nie hałasuje. Ale pusty hałasuje. No i szedł dalej. Takie miał krótkie katechezy. Nie? Dzisiaj też, kiedy Chrystus nam daje to Ewangelię o rozmnożeniu chleba, daje nam taki ten właściwy motyw, żebyśmy widzieli to w Chrystusie, że On naprawdę chce karmić człowieka, że to jest Jego jakaś istota bycia, nie? Że On naprawdę chce się rozdawać, że On się chce karmić, chce karmić każdego człowieka, chce każdego obdarować. Nawet w Komunii Świętej. Za chwilę będzie Komunia Święta. I znowuż to samo. Każdemu chce się dać. Każdego chce nakarmić. Każdego chce obdarować. Ale to też nas mocno katechizuje. Nie zawsze nam się to podoba, nie? Bo kiedy przychodzimy do Niego, chcemy Go kochać. On i Chrystus nam pokazuje, że my też jesteśmy dlatego z Nim złączeni, żebyśmy byli też dla innych, żebyśmy się też rozdawali tak jak On. Nie, żebyśmy nie byli tylko dewotami, ale żebyśmy równolegle, żeby te dwa przykazania równolegle szły. Nie? Przykazania miłości Boga i bliźniego. Zawsze jest źle, kiedy jest akcent na jedno albo na drugie. Nie? Kiedy człowiek tylko kocha Pana Boga, modli się 24 godziny na dobę, ale ma w nosie tego drugiego człowieka, no to wiemy, że to dewota. Nie? Że jak widzi drugiego człowieka, który jest połamany, jest połamanym Chrystusem. Nie? I ten Chrystus połamany mnie nie interesuje, tylko ten Pan Jezus ukryty w Najświętszym Sakramencie, w tabernakulum, a ten drugi człowiek nie, no to coś jest nie tak, nie? Bo łatwo jest kochać Pana Jezusa, który jest w tabernakulum. A Jezus mówi, przyjdzie taki dzień na końcu świata, jednych postawię po jednej stronie, drugich postawię po drugiej stronie, do tych zbawionych, do tych potępionych powiem, byłem głodnym, nie daliście mi jeść, byłem spragniony, nie daliście mi pić, byłem przybyszem, nie przyjęliście mnie, byłem w więzieniu, nie odwiedziliście mnie, byłem nagi, nie przyodzialiście mnie. I co się stanie? I co się stanie? Okazuje się, że ci ludzie byli w Ewangelii byli zdziwieni. Byli zaskoczeni. Bo Chrystus do nich przychodzi i mówi, nie znam was. Mówi, a kiedyśmy cię widzieli głodnym, nagim w więzieniu, przybyszem. Mówi, no, byłem w każdym ostatnim człowieku, którego spotkałeś. To był tego człowieka, którego pominąłeś, to byłem ja. Nie? Może się skupiłeś na jakiejś religijności, ale nie na miłości do bliźniego. Nie? Idźcie precz. Ogień. Nie? Jezus z kolei mówi do tych zbawionych, byłem głodny, daliście mi jeść, byłem przybyszem, przyjęliście mnie, byłem nagi, przyodzialiście mnie, byłem spragniony, napoiliście mnie, byłem w więzieniu, odwiedziliście mnie. I co się dzieje? Ci ludzie też są zdziwieni, to wszyscy są zdziwieni.
Oni są zaskoczeni. Mówi, a kiedyśmy cię widzieli głodnym, nagim, spragnionym. No, byłem w każdym ostatnim człowieku, którego spotkałeś. Okazałeś mi miłość. Ciekawe, że w tej historii, o której Chrystus mówi, nie ma ludzi niezdziwionych. Każdy jest zdziwiony. Każdy jest zaskoczony. Ci byli przekonani, że pójdą prosto do nieba, ci byliby przekonani może, że tam się nie nadają. Nie wiadomo, dlaczego byli zaskoczeni. Ale byli zaskoczeni, że Chrystus mówi, że to są dwa przykazania miłości. I dzisiaj Chrystus tak mówi do apostołów. Nie? Wydajcie im jeść. Nie? Przychodzą apostołowie do Jezusa, mówi, Panie Jezu, no są głodni, co tu zrobić? Pomóż im. On, wydajcie im jeść. Tak jakbyśmy całe życie modlili się na modlitwie wiernych na mszy świętej. Panie Jezu, prosimy Cię za potrzebujących, chorych, samotnych, abyś ich, Panie, no, pocieszył, nakarmił. Prosimy za tych w więzieniu, aby też mieli nadzieję. Prosimy za tych, którzy są na ulicy, no, żeby doświadczali jakiegoś umocnienia. A on mówi, no wydajcie im jeść. Ile się będziecie modlić tak za tych wszystkich potrzebujących? Wydajcie im jeść. Nie? Mocne słowo. Nie zawsze nam to tak smakuje, to słowo, nie? Mamy się karmić Słowem Bożym, a tu niektóre kąski są takie, no i tak, nie za bardzo nam czasami nam to tak, średnio nam to czasami smakuje, nie? Ale to jest żywe słowo, nie? Które ciągle ma nas nawracać, ciągle nas ma ożywiać, nie? Ciągle ma nas budzić do życia, nie? Że naprawdę Bóg chce nam dawać swoją moc, żebyśmy szli z mocą Jezusa zmartwychwstałego. Nie, bo w końcu jesteśmy w okresie wielkanocnym i Pan Bóg chce nam się udzielać. Chce nam się udzielać jako zmartwychwstały. Chce nam dawać moc Jezusa zmartwychwstałego. A co to znaczy? Nie, bo zobaczcie, że przyszła niedziela zmartwychwstania, no i Kościół kazał nam śpiewać Alleluja. I są ludzie, którzy śpiewają z radością, a są ludzie, którzy mówią, a my w ogóle nie mam ochoty śpiewać Alleluja, bo my to we mnie, w moim życiu to nic nie zmienia. Nie będę śpiewał Alleluja.
Nie? Bo co tak trzeba? Nie? Dlaczego mam śpiewać? No i Chrystus nam pokazuje, zmartwychwstając, że jest miłość większa niż ludzka kalkulacja. Nie? Że On oddał swoje życie za nas, za grzeszników. Oddał swoje życie, abyśmy mieli życie. Nie? I po 3 dniach Jezus otrzymał to nowe życie od Ojca. Jeszcze lepsze. Nowe w pełni przy zmartwychwstaniu. I Chrystus przychodzi do nas, Jezus zmartwychwstały, mówi: popatrz, możesz kochać. Możesz kochać. Jest życie wieczne, jest zmartwychwstanie. Możesz oddać życie tak jak ja. Bo jest zmartwychwstanie. Nie, bo dlaczego tak Chrystus mówi, że możemy oddać życie? Bo my jesteśmy od urodzenia kuszeni, żeby nie oddawać życia. Rodzimy się już jako małe dzieci i caluśkie życie. Czy jesteśmy w ubranku do pierwszej komunii świętej, czy już w ubranku do ślubu, do bierzmowania, czy w ubranku w życiu zakonnym jakimś, nie? Caluśkie życie jesteśmy kuszeni. Nie daj się wykorzystać. Nie bądź głupi, bo masz jedno życie i ono się skończy. Nie oddawaj swojego życia. Zaraz się skończy msza i ktoś cię wyprzedzi w kolejce do czegoś. Nie daj się wykorzystać, nie bądź głupi. Nie oddawaj swojego życia. Czyli nie kochaj tak naprawdę. Nie kochaj. A Chrystus zmartwychwstaje po 3 dniach, pokazuje swoje rany, przebite dłonie, przebite stopy, bok. Mówi, popatrz. Możesz oddać swoje życie i otrzymasz nowe życie. Mało tego, kiedy indziej Chrystus powiedział, kto nie odda swego życia, nie, kto nie straci swego życia, to nie będzie miał życia wiecznego. Kto nie straci swego życia dla Ewangelii, to nie będzie miał życia wiecznego. Z Bogiem, nie? Mocne słowo, ale to jest ogromne słowo dobrej nowiny. Nie? To jest ogromne słowo dobrej nowiny. Przychodzimy do Chrystusa i prosimy Go, daj nam Ducha Świętego, nie? Daj nam Ducha Jezusa zmartwychwstałego, abyśmy potrafili kochać, abym się ciągle nawracał.
Żebym się nie trzymał tych chorych zasad dyktowanych mi przez złego ducha, że mam troszczyć się o siebie, bo jak się o siebie nie zatroszczę, to się nikt o mnie nie zatroszczy. Nie. I mam się kurczowo trzymać tego, co mam. Jezus nam mówi, nie? Czyńcie ludziom to, co chcielibyście, żeby wam ludzie czynili, nie? Czyńcie drugiemu to, co chcesz, żeby ci ludzie czynili. Żeby inni ludzie tobie czynili. To czyń innym. A co chcesz, żeby tobie ludzie czynili? Co my chcemy? Co ja chcę, żeby mi ludzie czynili? No chcę, żeby mnie kochali. Mówi, czyń tak, jakbyś chciał, żeby ludzie ci czynili. Ale co ja bym chciał? No, żeby mnie kochali, no. Że ja nawet jak popełnię błędy, jak coś złego zrobię, popełnię jakieś grzechy, nie wiadomo jakie. No chcę, żebym spotkał człowieka, który mnie pokocha, nie? Który mnie może zrozumie, który mnie nie oceni, który nie będzie mi tam tylko wytykał palcem, nie? Tego chcemy. Chcemy, żeby nas ludzie kochali po prostu. Przychodzimy do Matki Bożej tak naprawdę też po to prosić, nie? Przychodzimy do niej, żeby to życie Jezusa było w nas. Aby On wypełniał nasze serca, aby moc Jezusa zmartwychwstałego nas wypełniała, żebyśmy byli nowymi ludźmi. Według Jezusa, nie według logiki ludzkiej. Bo jak człowiek nie ma miłości, to robi się rzecz straszna. To nawet jest w stanie wykorzystać wszystkie zasady prawa Bożego, kościelnego i nie wiadomo jeszcze jakiego, żeby komuś dołożyć. Jak człowiek nie kocha, to nawet jest w stanie wykorzystać w imię Chrystusa kogoś ukrzyżować. Nie? Tak jak Szaweł, który prześladował chrześcijan w imię Boga to robił. Był przekonany, że ma rację, że naprawdę ma rację. Bo tak jest. Nie? Kiedy nie mamy miłości, to człowiek jest w stanie ukrzyżować drugiego człowieka w imię Boga. Mówiąc, no przecież mam rację.
W imię prawa. Nie? Prawo bez miłości to jest straszne narzędzie. Ktoś kiedyś napisał, że dzisiejszy świat na wszystko ludziom pozwala, ale niczego nie przebacza. Niczego nie przebacza. Więc prośmy Matkę Bożą, prośmy Chrystusa, aby dawał nam ciągle nowe serce, ciągle nowego Ducha, Ducha Świętego, abyśmy potrafili siebie nawzajem kochać, miłować. Pierwsi chrześcijanie, którzy byli jakimś świadectwem, świadkiem Jezusa Chrystusa, ludzie do nich przychodzili, chcieli być chrześcijanami z jednego powodu, bo widzieli, jak oni się kochają. Nie? Przychodzili i mówili, słuchajcie, my chcemy tak samo. My tak nie potrafimy, ale widzicie, że wy się kochacie, to my chcemy tak samo. Bo widzieli, że jak oni się kochają, nie? Ludzie się nawracali na chrześcijaństwo, prosili o chrzest. Bo widzieli, jak chrześcijanie się kochają. Ale skąd mieli tą łaskę? Od Chrystusa. Bo nikt z nas o własnych siłach nie jest w stanie tak kochać jak Chrystus. Jak już byśmy zrobili nie wiadomo co. 10 szkół, Centrum Formacji Duchowej i jakichś innych specjalistycznych szkół, formacji czy tam innych historii. Nie, bez osobistego spotkania z Chrystusem, bez osobistego nawrócenia, powiem brzydko, psu na budę. Nie. Także przychodzimy do Chrystusa, do źródła, który jest miłością. Prośmy zatem z ufnością Maryję przez jej ręce.